Kochani, to znowu ja. Dzisiaj nagrywam z łóżka, bo miałam dzień wolny i chwilę się przespałam. Ale odcinek musi być. I dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o ego i intuicji. A mianowicie, ego i intuicja to są dwa różne głosy, które nam podpowiadają, co mamy zrobić, jak zrobić i tak dalej, i tak dalej. I ja to porównuję na przykład do tego, jak w bajkach, nie wiem, chyba w Tom i Jerry mieliście na ramieniu aniołka i diabełka. I dla mnie to ten aniołek to jest jakby taka intuicja, a ten diabełek to jest oczywiście ego. I ten diabełek nasz, czyli to nasze ego, działa z miejsca strachu albo z miejsca ekscytacji. Jest oparte na wydarzeniach z przeszłości albo na ograniczeniach, które teraz mamy w swoim życiu. Dlatego ego jest bardziej takie głośne, krzykliwe, daje nam głośno o sobie sta- znać, analizuje, ocenia, mówi właśnie, co ci się nie uda, że to ci się nie uda, albo mogłeś to zrobić lepiej, albo w ogóle y, zasiewa w, two- w tobie wątpliwości. Jest właśnie taki, jak taki strażnik, który broni cię przed nieznanym, bo nie chce, żebyś znowu się rozczarował, znowu cierpiał, znowu przechodził przez ten ból. Ale musicie pamiętać, że człowiek jak się rodzi, małe dziecko, to małe dziecko jest pewne siebie, ciekawe siebie, ciekawe świata, yy, nie boi się robić różnych rzeczy, nie boi się działać, nie boi się przede wszystkim marzyć. Dopiero później podczas życia jakieś dane złe sytuacje, które nas spotkały, albo coś usłyszeliśmy na nasz temat, dopiero później nakładane na nas są te traumy, te ograniczenia albo jakieś oczekiwania według naszej osoby. I to właśnie ego jest oparte na naszej przeszłości i jest tak, jak taki strażnik, który broni cię przed tym nieznanym, bo nie chce, żebyś jeszcze raz przechodził przez jakieś cierpienie, przez ból, żeby znowu było to samo.
A ten aniołek na naszym ramieniu to jest intuicja i intuicja wie, że w nieznanym kryje się właśnie rozwój i gdy intuicja się odzywa, to nie czujesz się zdenerwowany, nie czujesz się nerwowy, nie bije ci mocno serce ze strachu, bo pochodzi właśnie od serca, jest cicha, jest spokojna, nie daje ci tak właśnie głośno o sobie znać. Jest to bardziej jak taki cichy szept, właśnie taki delikatny jak ten aniołek. Intuicja również nie ocenia, nie analizuje tak jak ego, yy, nie potrzebuje argumentów żadnych, ani nie podda ci logicznego, wy-, yy, logicznego wytłumaczenia. Yy, prędzej może ci powiedzieć na przykład, żebyś poszedł na spacer, wysłał C V, takie małe podpowiedzi, które są nieoceniające, które cię nakierowują, pomagają w czymś. Yy, a z kolei ego ma milion powodów, żeby ci powiedzieć: nie rób tego, nie idź tam, zrób to tak, a nie inaczej. I tym właśnie się to różni. Rozpoznać właśnie ta, w danej sytuacji, czy mówi do was intuicja, czy ego. I na przykład jak znajdziecie się w jakiejś sytuacji, macie jakąś yy, decyzję do podjęcia, to pamiętajcie, że pierwsza myśl, która do was przyjdzie, to będzie właśnie intuicja, bo pochodzi z serca, z intuicyjnie. Nie zdąży się nawet nad tym zastanowić, czy warto, czy mogę, czy jestem wystarczająco dobry. A dopiero potem kolejne myśli to są po pewnym czasie, gdzie twój mózg zdąży pomyśleć, a spotkało mnie tu już kiedyś, nie chcę znowu przez to przechodzić i analizuje to, dlaczego tak, dlaczego nie, czy jesteś dobry, yy, i tak dalej, i tak dalej. Swojej intuicji można słuchać na przykład również poprzez medytację, posiedzieć sobie trochę w ciszy, trzy, pięć, dziesięć minut albo dłużej, jak to kto woli. I wtedy, jak będziecie siedzieć w tej ciszy, to przyjdzie do was właśnie ten głos waszej intuicji. Nawet nie będziecie wiedzieli kiedy, ale podsunie wam pomysły, które będziecie mogli wdrożyć w wasze życie.
I warto jest posłuchać właśnie tego, co intuicja ma do was, dla Was do powiedzenia. A z kolei ego, pamiętajcie, że znajdzie dla Was milion powodów, dlaczego nie macie tego robić, albo różnych innych usprawiedliwień opartych właśnie na wydarzeniach, które spotkały Was w przeszłości, albo na ograniczeniach, które właśnie teraz macie w swoim życiu. W podsumowaniu, co mogę Wam powiedzieć? Musicie pamiętać, że każdy człowiek się rodzi taki sam. Każdy z nas ma prawo do szczęścia, do sukcesu, do miłości, do spełnienia i Ty też nie jesteś gorszy ani mniej ważny. Twoja intuicja zna Twoją drogę i po prostu musisz jej zaufać, a jestem pewna, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku. Pozdrawiam.